Witam, dzień dobry. Dzisiaj znowu z wentylatorem w tle, ale jak się okazało przez ostatnie filmiki, to nic nie przeszkadza prawie. E, dzisiaj mam taką chyba multipaczkę z Temu. Zakupiłem kilka rzeczy. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj przyszło. A, tu są takie sprzęty do ćwiczenia, bo ja ostatnio mam problemy z dłońmi, yy, taką polineuropatię i tracę czucie w dłoniach, tracę czucie w palcach, w nogach tak samo już nie mam czucia, a to wszystko od kręgosłupa idzie. Yy, więc za tak, zacznijmy yy, od, od tego. To są takie gumy. To są gumy do y, rozciągania, do ćwiczeń. Zestaw takich gumek. O, nawet nie trzeba rozcinać. Zestaw takich gumek, bo miałem jedną gumę taką y, ciążową chyba, jak żona jeszcze była przed porodem. A tutaj też widzę, że to też takie się... A nie, to nie jest. Myślałem, że to jest ciążowa taka. Też dla, dla kobiet w ciąży, ale tu widzę też mężczyźni używają tego. No, w każdym razie to są grubsze te gumy, bo ja miałem taką cieniutką, szeroką bardzo i ona bardzo szybko się yy, sparciała jakby i yy, nie można było jej używać. Yy, ciekaw jestem, jakiej długości są te gumki. Wezmę jedną yy, taką pierwszą z brzegu, czyli randomową, jak to się mówi. O, muszę dziecko poprosić, bo ja już nie, nie mam wyczucia. O, i tak, to wygląda w ten sposób. To nie jest to, czego oczekiwałem, bo tamta była długa bardzo na dwa metry. Można było ją zawiązać i se na przykład zza głowy przyczepić do nóg i rozciągać na przykład brzuch albo kręgosłup sobie robić. A tutaj jest po prostu to bardzo, bardzo wąski. No nie wiem, ile tutaj ma, to ma ze trzydzieści centymetrów. No, tak jak widać, no ze trzydzieści centymetrów. O.
Na luźnym. Zaraz wezmę centymetr i zmierzę. I wszystkie są takiej samej długości. No i to chyba tylko na ręce i na nogi można sobie, więc to nie jest to, czego oczekiwałem. Mam centymetr, więc to, tak jak mówię, około trzydziestu centymetrów. Widać to tutaj? Widać teraz? Widać. No tak, dwadzieścia siedem centymetrów, ale jest tu pozwijane, czyli trzydzieści centymetrów. Ja mam miarkę wokół, także nie muszę nawet mierzyć. No oczywiście, trzydzieści centymetrów. Eee, to jest jedna rzecz, czyli te gumki to są do... Yy, czyli tak pozakładać sobie po prostu na ręce, żeby ręce rozciągać, nogi tak samo można rozciągać. To nie jest to, czego ja oczekiwałem. To jest bardziej do ćwiczenia takiego rekreacyjnego dla młodzieży albo dla starszych osób, żeby się wspomagać po prostu i żeby nie, mięśnie się nie zastały. Dobra, to jest ciach, odkładamy. Tu jest ważna dla mnie rzecz. To jest taki ściskacz. To jest tak dla gitarzystów też takie coś. Tu jest regulacja. O, i to ja muszę używać tego. To jest taki ściskacz do rąk. Tą gumę chyba można regulować, tak, od pięciu do sześćdziesięciu kilogramów, tak jak widać. I tutaj jest ten regulator. No, tu jest teraz coraz lżej, ale żeby było, no dobra, to później się tym pobawię. W każdym bądź razie to widzę jest bardzo solidnie zrobiona. To jest najbardziej solidna rzecz, która przyszła tutaj do, w tej, w tej przesyłce, bo tu widać, że jest onitowane ładnie, jest regulacja, nic tutaj się nie, nie trzeszczy, jest spasowane ładnie. Sprężyny są założone, jest sprężyna raczej założona dosyć, dosyć mocno. I tu jest nit też, tak żeby ta sprężyna nie wypadła tutaj z tego mocowania, z tego y, rowka. No, tylko ciekawe, czy to się utrzyma, czy te nity nie pójdą razem z tym. Y, aha, bo to jak teraz to skręciłem troszkę, to to jest po prostu mniejszy, mniejszy zakres y, tego y, ścisku.
To momencik, muszę to odkręcić troszkę i zaraz zobaczę. A tak, i tutaj już jest wszystko wiadomo. Tu jest to pokrętło i tu jest śruba. Ta śruba rozciąga sprężynę i w miarę odkręcania to jest większy opór. Po prostu ta sprężyna się bardziej rozciąga i wtedy jak ściskamy, to nie mamy tu, tak jak na samym początku mamy pięć kilogramów, a tu jak na samym końcu odkręcimy to, to będziemy mieli sześćdziesiąt kilogramów. Jeszcze były takie y, opcje y, chyba do stu dwudziestu kilogramów y, nawet, ale mi zależało po prostu na tym, żeby, żeby tą dłoń cały czas ćwiczyć jedną i drugą, bo tracę, tracę po prostu y, koordynację i czucia już w ogóle nie mam, koordynację tracę i, i siłę, no i siłę, i boję się, że po prostu nie będę mógł y, nic, nawet y, puszki nawet nie mogę otworzyć. Ostatnio chciałem puszkę otworzyć od y, tej konserwowej fasoli i niestety musiałem sobie pomagać nożem i czy tam łyżką, czy widelcem. No i trzecia rzecz to jest też taka rekreacyjna, bo już musiałem dołożyć coś do tego, bo to z Temu jest chyba, żeby sześćdziesiąt złotych było. To jest taka guma do rozciągania i, i o, i tak się bierze, to taki motylek wychodzi o, i się bierze jedną stronę, drugą stronę, a ja teraz przesunę to tak, żeby było lepiej widać. O, i tu są takie dwa uchwyty i to się tak bierze. Przed siebie trzeba wziąć, równiutko przed siebie, na, na wysokości oczu i wtedy to jest bardzo ciężko i to jest na klatkę piersiową i na y, tricepsy, czyli tutaj, przepraszam, y, czyli tutaj na, y, jak się, y, momencik, bo mi się tutaj też chcę pokazać, y, jak ktoś nie wie, tu triceps to jest, to jest to, ten mięsień, widać? Widać. To jest ten mięsień tutaj z tyłu, z tyłu od obojczyka do łokcia. Bo biceps to wiadomo, każdy wie, co jest biceps. Czyli jak tak się rozciąga, to, to po prostu i klatka piersiowa ćwiczy, i właśnie triceps. No i tyle na dzisiaj w, w tym, to nie ma co się tutaj <clears throat> nad tym zastanawiać.
Nie, nie spodziewałem się nic strasznie jakiegoś wymyślnego. Z tego jestem zadowolony bardzo, bo na to, na to liczyłem, że to będzie dobre. A to musiałem po prostu dołożyć sobie, myślałem, że to będzie coś innego. No, a to się przyda dzieciom. Yy, kłaniam się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia w następnym. Liczę na łapkę w górę i na subika. <laughs> Do zobaczyska, zdrówka życzę, cześć, na razie.